Cześć, z tej strony Bartek i zapraszam Was bardzo serdecznie do poglądania gameplaya z Battlefielda cztery nieoficjalnego mistrza świata w pistoletach, czyli Bellaatrixa. Moi drodzy, dzisiaj po raz trzeci porozmawiamy sobie o jego sposobie gry na tym oto serwerze, który przez jednych jest lubiany, przez innych nie.
Hat der mega
Cóż, o gustach się podobno nie dyskutuje. Dzisiaj przyjrzymy się bliżej taktykom i sposobom zachowania, którymi warto kierować się grając w Battlefield cztery. Jeśli chodzi o słowa wstępu, to o wszystkim powiedziałem w pierwszej i drugiej części analizy tego gameplaya. Linki do nich są w opisie pod filmikiem. Warto przesłuchać tego, co tam mówię, bo od razu według mnie będzie lepiej ci się oglądać. Dwa zdania, jakie muszę powiedzieć tak szybciutko. Nie oglądaj tego dla zabawy, jak chcesz popatrzeć i szukać jakichś jego wielkich czy wyczynów, wyskoków, headshotów i tak dalej, to są jakieś przykładowe frag movie na moim kanale. Tutaj tego raczej nie znajdziesz. Od razu ci to mówię, żebyś nie tracił, nie traciła czasu.
Noch da ist Ja,
W poprzednim filmiku dałem ci aż dziesięć mocnych porad wyciągniętych z jego gameplaya. Jeżeli jeszcze tego nie oglądałeś, no to zachęcam oczywiście do pooglądania. Tak jak mówiłem, jest link w opisie pod filmem. Z dzisiejszego filmiku warto przyjrzeć się ataku w chaosie, wycofaniu się w odpowiednim momencie oraz tego, o czym mówiłem dużo w poprzedniej części analizy jego gameplaya, czyli ataku pozycyjnym, takim ataku w drugiej linii. Dzisiejsze rady możesz sobie zanotować, zapisać hasłowo. Najważniejsze, żebyś je wcielił w życie. Powiem Ci, które schematy działania są godne w cudzysłowie skopiowania, a czego lepiej nie powtarzać, tak abyś unikał śmierci i odpowiednio zareagował w przyszłości na analogiczną sytuację. No to co? Zaczynamy! A zacznę od takiej mojej małej rady, jeśli chodzi o atakowanie punktu B. Z góry można atakować albo od strony bliżej bramek, albo od strony bliżej schodków. Moje małe doświadczenie mówi mi, że w grze z randomami lepiej atakować od strony schodków i stamtąd ostrzeliwywać przeciwników. Bezpieczniej jest się wycofać, zerkać się na schodki, czy ktoś przypadkiem ci nie wyjdzie i ma się ogólnie większe pole widzenia, co jest bardzo ważnym aspektem. Zwróćcie uwagę na reakcję Bellaatrixa. Nie idzie na te schodki, ale od razu zabezpiecza tyły i cofa się do flagi C na dół, skąd rozprawia się z przeciwnikami.
Ja.
Zmienia broń na M dziewięćset jedenaście z powodu braku amunicji i zajmuje bezpieczną pozycję za murem.
A teraz zobaczcie, wie, że przeciwnicy są na zimie. Nie idzie jednak najprostszą możliwą drogą, tylko idzie dookoła przez, nazwijmy to, tunel, by stamtąd ostrzeliwywać przeciwników. I zaraz zobaczycie, co się stanie. Nie udało im się obronić punktu B, ale będą go atakować z zimy. I ponownie wybiera drogę przez tunel. Także warto zapamiętać tę ścieżkę. Ważniejsze jest to, co teraz się będzie działo. Pozwolę sobie spowolnić ten fragment. W chwili, kiedy atakuje i strzela z biodra, porusza się lekko w lewo, lekko w prawo. Jak widać, przeciwnikom to bardzo utrudnia sprawę. Jak rozprawi się z jednym, to przechodzi na tamtą stronę, by stać przed przeciwnikiem za osłoną. Po chwili ponownie to robi. Dostał kulkę. Wie, że ma mało życia, a kolegów z zespołu jest coraz mniej, więc wycofuje się bardziej, dwa kroki do tyłu, żeby zrobić krok naprzód. Do zapamiętania to, co powtarzam po raz setny ogólnie na moim kanale, czyli spoglądaj na minimapę, by spojrzeć, czy nikt ci nie robi pleców. A teraz zobaczcie, że stoi niemal zawsze jako drugi strzelający, wypuszcza kompana przed siebie, kompletnie jakby nie zwraca na niego uwagi, tylko wręcz można by powiedzieć próbuje nawet strzelać przez niego w kierunku przeciwnika. W trybie hardcore by to nie przeszło, ale tutaj jak widać działa. Teraz zobaczcie, stoi z łukiem ponownie atakując z drugiej linii. Zaraz ktoś idzie pierwszy i ściąga uwagę przeciwników i wtedy on szybciutko rusza do przodu, atakując tych po prawej.
Za chwilę wyjdzie sam jako pierwszy i co? No i dostał z łuku. Także jak widzicie, warto być tym atakującym, dołączającym, tak to nazwę. W chwili, kiedy został reanimowany, patrzy na minimapę i widzi, że przyjmują mu flagę C i wraca do niej. I tutaj ciekawy moment, który na Only Pistol przejdzie, na karabinach raczej nie za bardzo. Mianowicie po wygranej walce podskoczył, żeby utrudnić przeciwnikowi zastrzelenie go. Szybki unik po skończonej animacji. To warto zapamiętać. Teraz fragmenty pokazujące, że nie wychyla się z atakiem jako pierwszy przed szereg. Przy okazji przypominam, że mogę przeanalizować również Twój gameplay. Wystarczy, że wrzucisz go na YouTube'a i wyślesz mi na maila linka do filmiku, który będzie trwał kilka, maks kilkanaście minut, a ja go poddam podobnej analizie. Dlaczego Wam pokazuję ten fragment? Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale Bellaatrix cofa się znowu specjalnie po to, żeby nikt nie robił mu pleców. To jedna z najgorszych rzeczy, jaka może być i on stara się tego uniknąć. Dlatego cofa się i przystępuje do ataku, tym razem od strony bramy. Tutaj fajnie wykminił, ale gorzej z wykonaniem. W założeniu ściągnąć uwagę przeciwników na to, aby szli i patrzyli na flagę, a sam ich wykończy na górze. Niestety ma pecha do tego gościa, którego mówiłem, że warto zapamiętać już w pierwszej części. Tutaj ponownie widać, że nie chce, aby ktoś zrobił mu plecy, więc sam to stara się przeciwnikom zrobić. I ponowny pech co do tego jednego gracza zaraz będzie. Warto zachować się analogicznie na przyszłość w podobnych sytuacjach, kiedy nadciągają przeciwnicy z dworu, z zimy, różne są na to nazwy. Moi drodzy, mam nadzieję, że dzisiejsze wnioski z gameplaya nieco Wam pomogą. Daj znać również w komentarzu, co z tego filmiku wziąłeś, wzięłaś dla siebie. Oczywiście zapraszam Cię do dołączenia do mojej społeczności, zasubskrybowania kanału, kliknięcia dzwoneczka, polajkowania i tak dalej. Polecam również inne moje poradniki oraz serię Epic Kills and Headshots. Za dzisiaj bardzo Wam dziękuję, do usłyszenia już wkrótce, trzymajcie się, cześć!